Wiecie, czego ja się najbardziej boję? To, że jakby jak pójdę spać, to dostanę paraliż senny. Dosłownie w wieku 7 lat miałam coś podobnego, że jakby nie mogłam się ruszać ani nic, ale okazało się, że to nie był paraliż senny w ogóle. Tylko to był po prostu straszny sen. Nie, bo bym widziała jakąś zmorę, która mnie dusiła. Ale moja babcia doświadczyła takiego paraliżu sennego i mówiła, że aż trzy zmory ją dusiły. Jakby ona nie mogła oddychać, bo jest coś podobnego do tego, czyli nie można oddychać w ogóle i straszne to jest. Widziałam filmiki na temat paraliżu sennego i jest serio straszne to. Dlatego mam fobię na sen i w ogóle ja prawie nie śpię. Ale moja babcia powiedziała, żeby nie mieć paraliżu sennego, trzeba jakby położyć tak kapcie, zaraz wam pokażę. Tak położę. I mam też porady, jak się wybudzić z paraliżu sennego.